Sorki, robota goni! Cześć i czołem!
Na razie, Spidey!
Dzień dobry, Nowy Jorku! Haha! Nowy kostium, stary ja! Już prawie ranek. Niedługo zjawi się pan Lee. Może coś zjem? Pan Lee powinien być już w swoim gabinecie.
I gotowe. Chwila. Wcale nie. Hmm.
A pies?
To nie problem. Byle był na smyczy i nie wchodził do kuchni.
Och, jasne. Rany, jak super, jesteście super. Dziękuję.
Co ja zrobiłam z kartą biblioteczną?
Ech, sam bym tak umiał.
Hej, młody, jak tam kariera naukowca?
Nieźle, dzięki. Wszystko u was w porządku?
Ten dureń myśli, że wprowadzę się do córki.
Hej, byłoby super.
Nie proponowała tego i nie zaproponuje. Nigdzie się stąd nie ruszam.
Tego to nie wiesz. Nikt nie wie.
Ja się stąd nigdzie nie ruszam, obiecuję.
Peter, jak się masz?
Nie piję szósty miesiąc. Nie sądziłem, że dam radę.
Poproś o coś na chrapanie, bo chrapiesz jak krowa.
W ogóle mnie nie dziwi, że wiesz, jak brzmi chrapanie krowy.
Peter, gdzie ty się tak śpieszysz? <laughs> Zawsze w biegu.
Dzień jak co dzień.
Czy wziąłem już lekarstwo?
Peter, jeszcze raz dziękuję za pomoc z ubezpieczeniem.
Drobiazg.
Peter! Czego ci trzeba?
Przepraszam, że przeszkadzam. Moja przyjaciółka Mary Jane jest reporterką. Pisze artykuł o imporcie dzieł sztuki i znalazła coś. Potrzebuję opinii eksperta. Wiem, że pan ma wykształcenie.
Który być może w końcu mi się do czegoś przyda. Pokaż, co tam masz. Ciekawe. Gdzie to znalazła?
E, nie jestem pewny. Co to takiego?
Replika chińskiej maski operowej. Od lat takiej nie widziałem. Ten symbol z tyłu oznacza demona.
Demona?
Mój ojciec w dzieciństwie czytał mi historię o duchach, w których były ta maska i symbol. Strasznie się ich bałem. Peter, słuchaj. Ta maska może wiązać się z niebezpiecznymi ludźmi. Niech Mary Jane znajdzie inny temat.
Może jej coś grozić?
Tego nie wiem. Warto ryzykować?
Hej.
Symbol wewnątrz maski oznacza demona. Pan Lee się wystraszył. Nigdy go takiego nie widziałem. Powiedział nawet, żebyś odpuściła tę sprawę.
Jeszcze czego? Myślisz, że pan Lee wie więcej niż twierdzi?
Nie, chyba po prostu odezwały się jakieś dziwne wspomnienia. Wiem, że miał dość trudne dzieciństwo.
Jasne, ma sens. Demony. Chwytliwa nazwa. Dobra, biorę się do pisania. Pa!
Cóż, poszło lepiej niż myślałem.
Muszę zrobić porządek w wynikach badań.
Gdybym miał moce, nie walczyłbym ze złem. O nie. Zostałbym gwiazdą.
Ja bym był bokserem. <laughs> Niezłe, co?
Boże, daj mi siłę.
Każdy czasami traci nadzieję. Dobrze wiedzieć, że jest ktoś, kto cię wysłucha.
Kokosów z tego nie ma, ale zawsze coś.
Ludzie nie wiedzą, ile jest bezdomnych dzieci. Co trzydzieste. A wiele przytułków nie jest przystosowanych do opieki nad nimi.
Już wolę mieszkać na ulicy, niż prosić starych o pomoc.
Miło cię widzieć, Pete.
Wzajemnie. Mam trochę wolnego czasu przed wizytą w laboratorium. Zobaczmy, czy na mieście jest coś do zrobienia.
Peter, rozmawiałam z panem Lee. Martwi się. Wplątałeś się w coś niebezpiecznego?
A, to tylko temat, który bada Mary Jane. Nie martw się, dopilnuję, żeby uważała.
Proszę, powiedz, że do siebie wróciliście.
Rozmawiamy ze sobą. To już coś. Mam nadzieję, że pan Lee nie jest zły.
Po prostu się martwi. Przyznam, że trochę mnie to poruszyło. Wiedziałam, że cię lubi, podziwia to, jak chętnie pomagasz innym. Myślę, że widzi w tobie odbicie młodszego siebie. Dwie piekielnie bystre sieroty.
Ja też go podziwiam. Masz świetnego szefa, ciociu.
Powtórzę mu to. Kocham cię, Peter.